Cześć, witajcie, ja jestem Faust i czołem Wielkiej Polsce. Powracamy do naszej kampanii. Na początku, póki nie zapomnę, serdecznie dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, to bardzo motywuje do działania. No i Wielka Polska dzięki temu może się rozrastać. Tak, co teraz robimy? Modernizujemy armię. Bardzo dobrze. Budujemy artylerię nową do naszych jednostek, do naszych oddziałów. I bardzo fajnie. Krym z kimś walczy. Nie, nie walczy, po prostu chciał akces. Okej, poróbmy sobie w takim razie claim na... A, nie mamy ludzi. Brakuje nam dyplomatów. Będzie trzeba w końcu zmodernizować ten nasze królestwo do imperium. To już trochę za długo trwa. Dobra, zbudujmy. Dobudujmy resztę armat. Tutaj już są, w tych trzech, w czterech do piątego teraz dobudujmy. Tu akurat będziemy mieli na styk. Nie, nie na styk. Będziemy mieli jeszcze z lekkim zapasem force limit używany. Właściwie moglibyśmy znowu zatrudnić człowieka. A tu co się dzieje? Właściwie czemu nie mamy tam claimów? Co? Memel. Na Konigsberg mamy. Na Pernow już mamy, to teraz... Aha, zniknął nam człowiek, ok. Trzeba będzie anektować tego Mołdawczyka, ale to jeszcze trochę poczekamy. Na Psków. Trochę manpowera. Za friko bardzo chętnie. Tutaj mamy na wszystko. Z kim ma sojusz? Denmark, Anhalt, Mecklenburg, Nürnberg i Maskowi. Spokojnie, ja mam Austrię, więc luz. Zaatakujemy Czechy, to wciągniemy do wojny Austrię. Tylko no, zanim zaatakujemy, to minie trochę czasu, albowiem cóż, mamy regencję. No niestety. Okej, claim na Memel jest. Lecimy następny, na Ortelsburg. Miałem coś zbudować chyba. Manufaktur już nie ma nigdzie zbytnio opłacalnych. No nie ma. No to będę oszczędzał po prostu pieniądze. Ewentualnie dobuduję łodzie. Pływajcie po Nowogrodzie może. Teraz zobaczymy, gdzie się bardziej opłaca. Chyba Nowogród właściwie. No, 17 dukatów. Z trade'a teraz dostajemy. Ostróda została przekonwertowana. Szkoda, szkoda. A miałem tam zmieniać kulturę, no. Dobra. Gdzie możemy jeszcze zmieniać kultury? Mówiłem, węgierskiej nie będę zmieniał.
Możemy zmienić w równych. Tak. W Kijowie by się przydało. I w Żytomierzu. No, to jest chyba dobre rozstawienie. Ewentualnie zaczniemy tutaj może iść też w tę stronę, żeby tych stepowców też zacząć nawracać na jedyną odpowiednią kulturę. Okej, na razie to niech będzie tyle. Teraz poczekam może na jakąś technologię albo coś. Dobra, weźmy sobie ideę. Następne niech będą quantity, bo właśnie ubolewam nad tym manpowerem. A w ten sposób będę miał go zawsze nadto. No i teraz mam 130 tysięcy manpowera i 1400 regeneracji miesięcznej, więc no jest różnica. Możemy pobudować jeszcze gdzieś w Possony się opłaca. Rozejmy nam się pokończyły, więc bardzo dobrze. No tutaj się opłaca, w Worożchu. Złota Orda chce przejścia, nie obchodzi mnie to. Modena ma Disputed Succession, ale ma młodego króla, więc luz. No w sumie ja mam Disputed Succession, jakbym miał tą samą dynastię na przykład w Austrii, to mogliby mi zaklejmować tron. Przenieśmy armię do Głogowa, bo tutaj w zimie brakuje. Kto jest cesarzem? Burgundia cały czas. Tutaj w zimie brakuje zapasów. Oczywiście mamy wywalone. O, Szkocja jak tutaj walczy. Ciekawa sprawa, że Szkocja wygrywa z Wielką Brytanią. Szkocja, chcesz pomocy czy coś? <laughs> Nie wiem, w sumie nie ogarniam. Sternberg się wkurza bardzo. Trzeba włączyć w takim razie armię. 300 dukatów za jeden base taxu w Warszawie czy 6000 manpowera. W tym momencie właściwie mogę użyć manpowera, to jest 6 miesięcy, albo 300 dukatów to jest kilka lat, więc użyję manpowera.
Dobra, Mariusz, musisz stłumić jeden bunt, który zaraz tutaj wyskoczy. No okej, fajnie, quantity lecą. Powoli, bo powoli, ale lecą. Może damy sobie skupienie tym razem na dyplomatyczne, bo to z nimi odstaje. Tak mi się wydaje. Potem zmienię najwyżej. Na razie nie będę nikogo atakował, bo mam tą regencję, więc te punkty się uzbierają na spokojnie. A tutaj atakują Brandenburgię i Francję, a ten walczy z Austrią. No okej. O, i za darmo w Przemyśle dostałem manpower. Fajnie. <laughs> Który zużyłem wcześniej w Warszawie. Okej. Nie no, mi to pasuje totalnie. Dobra, ustawmy tam wojsko. Zobaczymy, czy się zbuntują, czy nie. Wolałbym, żeby nie. Ale jeśli będzie trzeba, no to trudno, nie? Co poradzę. Cały czas robię przychód, więc może zatrudnię gościa trzeciego poziomu z administracji. Bo mnie na to stać. Po prostu. Właściwie on kosztuje 15 dukatów. Zarabiam 18. O, darmowy jeszcze stability. Coś mogę je zużyć jakoś? No nie. Mógłbym ewentualnie tylko wziąć za 100 punktów, albo nie, wezmę tutaj stability darmowe. I wezmę darmowe stability tutaj i mam już plus 3. A Anglia faktycznie upada pod naporem. Właściwie to jest Wielka Brytania, czyli musieli mieć w pewnym momencie... Tak, musieli w pewnym momencie podbić Szkocję. Tylko Szkocja w jakiś sposób odzyskała swoje ziemię. Chyba ze względu na wojnę z Hiszpanią albo coś, nie ogarniam. Czemu mam hostile od Hiszpanii? Coś się dzieje. Okej, rozejmy nam się skończyły. Moskwę dobrze by było szybko zaatakować. Ty wracaj do Smoleńska, a ty nie wiem, przejdź na Kursk. Czy gdzieś, nie wiem. Jakieś kulturki? Na razie nie. O, nie, z Śląskiej nie będzie. Nie będzie sensu zmieniać. Teutonika przydałoby się zaatakować. O. Ale to za moment. Mam tu oba claimy, mam. Królewiec trzeba będzie zaraz zdobyć. I ogólnie najechać Danię. Zaraz się to wszystko ogarnie.
Coś tu się opłaca, nie? Nie. Niekoniecznie. Dobra. 10 prestiżu za friko. Fajnie. Okej, widzę, że to nie ma sensu, więc stąd zejdziemy. Zmniejszymy maintenance, niech oni wybuchną i dopiero z nimi zawalczymy. Okej, równe teraz ma naszą kulturkę. Dobrze. Kulturowo, no już widzicie, znacznie, znacznie jesteśmy więksi. Momencik, trzeba zwiększyć maintenance. Czekamy jeden miesiąc i Warmia również ma naszą kulturkę, bardzo dobrze. Będziemy jeździli sobie nad jeziorka polskie. Ok, szybka konwersja z powrotem Sternbergu i Fajrant. I czekamy, aż nam się odnowi na maksa manpower. O, możemy teraz plantacje zbudować, które no niekoniecznie się opłacają jakoś bardzo. Właściwie no 0,35 drogą nie chodzi, nie? Łęczyca, Sieradz, Noteć. No, w tych trzech prowincjach. I teraz oszczędzamy hajs. Jaki mamy przychód? 111 dukatów przed 1600 rokiem. Moi drodzy, myślę, że idzie mi naprawdę nieźle, póki co. Income? Oh my god! Cisnę po wszystkich! 111. Ottomani mają 90. Francja 68. Ottomanom wystarczy zabrać 4 prowincje tędy. 3 prowincje i oddać je na przykład Mołdawii. Właściwie oddać Mołdawii i anektować? Nie mieć tutaj separatyzmu, przekonwertować kulturkę? No, to brzmi nawet sensownie. Ile kosztuje aneksja? 312. No to jakbym tutaj dorzucił, to by nie było aż tak drogo. No, to jest myśl. Zróbmy jakieś claimy na Ruska. Holm, Ładoga. Ładoga jest fajną prowincją. Ładoga. Gdzie jest Ładoga? Tutaj. Szwecję. Niekoniecznie. Okej, Sternberg wrócił. Dobra. Poznań został przekonwertowany. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Okej, Zygmunt urósł, możemy atakować. Kontrreformacja, Blasphemy Act. Tak jest, heretyków tępić. Nienawidzimy ich.
Okej, Żytomierz jest teraz też z naszej kultury. Jak to wygląda? No, naprawdę fajnie, zobaczcie. Taka duża, duża bulba <laughs> polskiej kultury, która się wgryza i bardzo dobrze, no. Okej, Better Relations Over Time będzie przydatny. O proszę, Sejmowi bardzo podobają się moje propozycje. Technologia i D minus 10% i redukcja inflacji. No i fajnie, kurczę. Cieszę się w takim razie, że się ze mną zgadzają. Land Maintenance Modifier minus 10%. Jeszcze więcej pieniędzy w naszych kieszeniach. Wspaniale. Janusz byłby dumny. No ale mamy Jana i Jana również na dziedzicu, więc Etiopia, Dania, Ferrara, Oldenburg. Etiopia żyje. Etiopia jest duża. No, no, no. W ogóle jak wygląda świat? Obejrzyjmy sobie Amerykę Północną. Właściwie zerknę tylko jeszcze, ile minut mamy. 13 dopiero. Okej, Ameryka Północna wygląda mniej więcej tak. Nic się nie dzieje, ale jakieś tam kolonie już się zaczynają. Tutaj też jakieś drobne kolonie. Brazylia. Tak, tylko Brazylia na razie powstała. No i Kolumbia Hiszpańska. Tutaj nic ciekawego. Bahmani, Tymurydzi istnieją. Ming istnieje. Japonia została zjednoczona. Prawie całkowicie. Zostało tylko Ouchi, które Japonia zaraz zje. I będzie pewnie atakowała Koreę. Więc jest ok. Rewal możemy przekonwertować w końcu. Gdzie jest Rewal? Tutaj. Dać im autonomię? Nie, nie ma sensu. Dobra, kogo atakujemy? Atakujemy Czechy. Czy Czechy możemy na przykład, nie wiem, anektować całe? Nie. Dobra, to zróbmy jak najwięcej claimów, na przykład na Morawy też. A, na Hradeczko nie mamy jeszcze. No to zwrot, tył zwrot. Dobra, przerzućmy tam całą naszą armię. Zwiększmy już maintenance. Najlepiej na maksa. Mamy gościa od force limitu. Właściwie pierwszopoziomowego, weźmy trzeciopoziomowego. Stać nas na to. Okej. O nie. Francja ma teraz papal controllera, nie my. Szkoda. Integracja to powolny proces. Weźmy sobie legata papieskiego, żeby sobie trochę odnowić tego.
utraconej reputacji. No i fajnie, mamy tutaj to złoto. Kulturowo też jest tutaj ok. Ile zarabiamy? 0,59 tylko na tym złocie. Słabo. Liczyłem na trochę więcej chociaż. No ale nie jest tak tragicznie. Tą armię mogę wywalić, nie jest mi już potrzebna. No i nie mam permu. I wyglądamy ohydnie. No ale cóż, niedługo zaczniemy zjadać resztę Moskwy, więc spokojnie. Spokojnie, wszystko jest pod kontrolą. Austria już z nikim nie walczy, za to Bohemia walczy. Austria nie dołączy. Czemu? Austria ma 1000 złotych długu. No to spłacimy ci twój dług. Przynajmniej 700 złotych z tego długu. Zaraz zobaczymy, czy nie dołączy. 400 złotych długu ma. Przecież dałem ci przed chwilą kupę forsy. Dobra. Robimy i tak pozytywny income, więc weźmiemy jedną pożyczkę i wyślemy temu biedakowi. 600 złotych nawet. I teraz dołączy. Prawda? Tak jest. Oberlausitz czy Show Superiority? Na razie potrzebujemy drugiego claima, więc poczekamy chwilę i zaatakujemy. Okej. Technologia jest. Tanio jakoś tak wyszło. Mi się wydaje. Gdańsk jest polski. Nareszcie. Proszę Państwa, pierwsze ważne centrum polskiej kultury, czyli Gdańsk, zostało przekonwertowane. Wspaniale, nasza kampania powoli się rozkręca. Dobra, ostatni claim na Morawię. I zaraz zaatakujemy. Ale w Cleansing Heresy. Dzięki temu wygrane bitwy będą stanowiły o zwycięstwie. Chociaż nie, może właśnie o Hradeczko, bo na pewno uda się je zdobyć. Ty wyjść na Morawię. O, może nie właśnie. Dwie armie tutaj gdzieś niech się bujają. Z Mariuszem na czele. A jedna armia z królem? Nie, króla nie chcę w to angażować. Henryk Ogiński. Ogiński, proszę bardzo. Piotrek Ogiński, kocham gotować. Dowodzi naszymi armiami. Wchodzimy w takim razie. Wchodzimy w Czecha. No okej, pierwsze koty za płoty.
Morawy niech ktoś zacznie oblegać. Ten niech oblega Erc. Mam nadzieję, że nie mają żadnych claimów na to Austriacy. To dobrze, to ja to zajmę bezpośrednio. Dużą część przerzucę też na pewno na Ottomana. O, czyżby on chciał mnie atakować? Nie. Gdzie on idzie? 24, 26. Muszę iść na pomoc. Szybko! Praga zdobyta. Bardzo szybko. Przyznaję. Dobra, zwycięstwo, którą oni mają 13. Ja mam technologię 14 i zaraz będę mógł mieć 15. Do tego mam fajne idee i ogólnie wszystko mam fajne, fajniejsze od nich na pewno. O, tu jak zostali zniszczeni, stack wipe, tyle tysięcy wojska, jeny. Dobra, no to co, oblegamy to, ten shit. Powoli, Morawia upadła. Oddaj mi Budejowice, człowieku. Nie odda mi Budejowic. Dobra, tak czy tak, chcę tylko te dwie prowincje. Chociaż nie mógłbym więcej. Budin to Hungary. Na przykład jakbym wziął tylko... No, no tak, 90 musimy mieć warscora. No to na luzie. Raczej będzie dobrze. Niech no zerknę, a właściwie jak tam poszło? O, przegrała jednak Szkocja. <laughs> Te zwycięstwa to nie wiem, był wynik jakiejś pomyłki najwidoczniej, no ale okej. Dobra, przerzućmy jedną armię na północ. Ta armia niech pomaga na południu. Dobrze, niech no zerknę, ile trwa odcinek. Odcinek trwa równo 21 minut prawie, prawie równo. <laughs> Tak więc dzięki za oglądanie, to było na tyle i do zobaczenia już jutro o tej samej porze. No chyba że to będzie weekend, no to będzie 7:30. Trzymajcie się, cześć.